Co to znaczy profesjonalista? Profesjonalista to jest moja wiedza, niczyja inna. To jest człowiek, który już praktycznie nie potrzebuje książek, nie potrzebuje rzeczy, jest na etapie, nie potrzebuje, o właśnie, nie potrzebuje cytować żadnych książek, cytować żadnych paragrafów, nie potrzebuje, żeby ludzie go czegokolwiek uczyli, po prostu siada, robi i następna rzecz, siada, robi i następna rzecz. Natomiast człowiek, który na przykład wykrada moje notatki, wykrada moje rzeczy, chce zarobić na tym, co ja robię, chce mnie blokować, chce iść przeciwko mnie, nasyła na mnie ludzi, robi mi różne świństwa, ustrojstwa, demoluje, napada, inne cuda. To jest największy, nie tyle skurwiel, tylko po prostu popierdolony, niedojebany psychicznie człowiek, który nic nie potrafi. I jeśli jest bardzo bogaty i jeszcze namawia innych ludzi dookoła, żeby to robili, to znaczy, że jest po prostu mniej niż śmieć, bo śmieci są użyteczne. A ten człowiek jest po prostu popierdolony psychicznie, jeśli cokolwiek wymusza. Ja mam takie zdanie, że człowiek największej wartości robi zawsze coś z dobrej woli, bo chce. Ja robię coś, bo chcę, a nie bo ktoś mi każe, coś mi podstawia pod nos, albo nie wiem, na siłę ułatwia mi życie, albo na siłę coś chce mi wmówić. A na siłę to nigdy nic nie ma i nie będzie. I tyle. Jeśli ktoś zrobił mi kuku za przeproszeniem, profesjonalista to człowiek, który nie potrzebuje nikogo. Tak samo jak ja nie potrzebuję naśladować innych, żeby robić to, co ja chcę, bo ja wymyślam swoje własne metody. A jak ktoś zapierdala moje metody, moje notatki, moje prace, moje idee, wszystko, co jest moje, to jest marną, marną pierdoloną kopią mnie. Kto idzie przeciwko mnie, jest mniej niż ja. Kto chce mnie udupić, jest mniej niż ja. Kto jak mnie wyzywa, to znaczy, że to jest ten człowiek. A jak ja na kogoś napierdalam słownie, to znaczy, że ten człowiek dokładnie taki jest, jak mówię. To jest ta różnica. Więc nie mylcie profesjonalisty z kimś, kto ma 500 dyplomów, 400 certyfikatów. Tym sobie można dupę wytrzeć dosłownie. W innych przypadku. Ja mam od cholery i certyfikatów, i szkoleń, i miałam teorię. Teorię zapomniałam, praktyka 37 praktycznie lat. Z wszystkim. I muszę powiedzieć, że jestem lepsza, bo nie jestem na poziomie złodzieja. Ja nie muszę kraść. A ci, co mówią, jak ja powiem, że kogoś stać, to znaczy, że ktoś ma minimalne wynagrodzenie miesięczne, to znaczy, że ktoś ma to, czy tamto, czy coś. Tak, ja nie mam, bo non stop mnie opierdalają i okradają. Co znaczy, że ci ludzie wiszą mi zadośćuczynienia, odszkodowania, nawiązki, całą masę innych rzeczy, a skoro mnie opierdalają z mojej wiedzy, z mojego kontentu na YouTubie, z wszystkiego, co jest moje, to znaczy, że sami nie domagają, znaczy, że są niedojebani i znaczy, że są niżej niż ja.
Dla mnie nie ma autorytetów. Profesjonalista to człowiek, który tak jak ja idzie w miasto i po prostu wie kto, co, jak i kiedy i ja nie muszę zadawać pytań. Profesjonalista to ktoś, kto po prostu rozumie, a nie duka z pamięci jakieś usrane cytaty tylko i wyłącznie. Kto nie kopiuje innych ludzi, kto nie zabiera innym ludziom, kto nie uniemożliwia innym ludziom pracy. Kto nie napierdala na kogoś, bo konkurencja. Profesjonalista robi swoje i ma wyjebane na zasady. Ale inni ludzie, jak mówią, że mają wyjebane na zasady, to znaczy, że robią wszystko, żeby robić to nielegalnie i są popierdoleni psychicznie. Jak ktoś powie to o mnie, to znaczy, że sam jest. W drugą stronę to nie działa. Nikt nie ma prawa używać moich interpretacji prawnych innych, bo to nie są specjaliści, to jest pierdolona patologia. Oni usłyszą coś i na zasadzie zapierdalają z tym i myślą, że to. Tak jak jeden koleś podrzucił mi coś, co wygląda jak złoto, a jest pieprzonym miedziakiem. Przerobione na obrączkę jest pieprzonym miedziakiem za jeden grosz, kurwa. To nie jest złoto. A zapierdalają mi rzeczy mojej wartości. Miałam jedną srebrną rzecz zapierdolona z zielonymi kamieniami i ja poproszę, kurwa, zwrot. A mnie nie obchodzi ile co, czy jesteś sędzią, czy jesteś prawnikiem, czy niedojebany i jeden czy drugi. Zajebałeś, co nie jest twoje, masz to kurwa oddać. I to jest zasada. Nie zabiera się rzeczy, które nie są twoje, mojej wartości, tym bardziej jak ja coś dostałam, to znaczy, że dostałam i to u mnie zostaje. A cokolwiek kto powie, że ja mam jego, jej, to znaczy, że jest to moje i tak. Więc wszyscy macie przepierdolone w tym momencie, bo nie jesteście profesjonalistami. Główna zasada profesjonalisty. Profesjonalista nic nie musi udowadniać. I do niczego nikt nie jest w stanie go zmusić, jak coś robi, to bo chce. Ja jak coś robię, ja też bo chcę. A ty chcesz mnie zmusić, znaczy, że jesteś gówno warty. Pokazujesz mi, że ja jestem gówno warta, dając mi jakieś gówniane rzeczy, jakieś resztki czegoś i ustrojstwa? Znaczy, że kurwa sam zasługujesz na mniej niż to, co mi dajesz, ty zjebie pierdolony jeden z drugim. Czy jedna z drugą. Jak mnie nazywasz, jest o tobie, a jak ja kogoś nazwę dziwką, to znaczy, że jest. O, i dowody rzeczowej same, o, to jest. Tak jak ta pierdolona czapka, którą miałam na głowie dzisiaj, ktoś czerwonych kropek i na parasolu mi na rączce narobił. Ty myślisz, że ci to kurwa przejdzie? Ja mam doświadczenia więcej niż cały kraj kurwa ma, jeśli chodzi o dochodzenia inne sprawy, ty popierdoleńcu pieprzony. Ja nie muszę iść do wojska, żeby mieć stopień jebanego majora, ty pierdzie ty. Nawet wypierdem szatana cię kurwa nie nazwę, bo za przeproszeniem szatan by cię zajebał.
Za to, że jesteś nawet kurwa, za przeproszeniem, jakbyś był satanistą, to jesteś chujowy tak, że cię rozpierdoli nawet Bóg, którego wierzysz. Tak jak ludzie, którzy mówią, że są specjalistami, profesjonalistami od odpierdalania czarnej magii. Serio? Zobaczysz, co z tobą się stanie, jak jesteś takim profesjonalistą. Bo wy tylko, kurwa, czytacie książki i tyle wiecie, co w książkach, a książki zawierają błędy. Zapierdoliliście mi książki? Znaczy, że nie jesteście profesjonalistami. Ja bez tego wszystko robię, bez książek, bez paragrafów. Ja wszystko wiem i rozumiem. Stanę w miejscu i kurwa będę miała odpowiedzi i ja nie potrzebuję inspiracji od ludzi, nie potrzebuję wiadomości od ludzi, nie potrzebuję informacji. Ja wszystko będę wiedziała i tak. A ty kurwa potrzebujesz 500 tysięcy książek i innych rzeczy. Oczywiście byłoby cudownie, byłabym lepsza, jeśli miałabym książki, a ty będziesz miał tylko książki i umiesz upierdalać, a nic nie potrafisz naprawiać. Naprawiasz jak wszyscy ludzie dookoła świata i ja robię to po swojemu. Robisz wszystko jak inni ludzie, jesteś nikim. Ja robię wszystko po swojemu. Jestem warta całego świata, ty jesteś warta gówno. To jest profesjonalista. Nie ma żadnych autorytetów ponad mną, jeśli chodzi o moje życie. Nawet skurwiałe społeczeństwo nie miało wody w COVID dla mnie, a teraz chcą podwyższać pierdoleni stawki? Teraz zaniżają niektórzy ceny i no i co? Dają sygnały dymne na zasadzie jestem i ty coś ode mnie kurwa chcesz? Takiego wała. Takiego wała upierdoliłeś mnie raz, okradłeś mnie raz, powiedziałeś coś złe. Wypierdalaj z mojego życia i nawet nie staraj się mnie zmusić, żebym została, ty kurwo niedojebana. Jedna z drugą.